Jeżeli państwo, czyli głowa, bo zawsze to tak występuje, jak są ludobójstwa, jest przyzwolenie władzy na rozszerzenie narzędzia przemocowego na społeczeństwo. W sensie nagle pozwalam, żeby...
Tych można zabijać, tutaj nie pójdziesz do więzienia.
Drogie społeczeństwo, no w sumie wy też macie teraz, już nie ma monopolu na przemoc, już wy też możecie stosować przemoc wobec tej danej grupy.
Zobaczcie, nie lubicie Romów?
Jak państwo zrobi ten krok, to zawsze znajdą się komanda śmierci w społeczeństwie.
Okej.
Zawsze. I jak przeliczymy teraz, jak wyjdziemy na ulicę i wezmę 100 osób i powiem ty, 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 ty i ty aż do setki. Kto chce być w moim komandzie śmierci? Idziemy tam, ruszamy bić tych, na tych, bo oni tworzą problemy.
Na tych, na tamtych. Ciepatych, na tych Romów.
I to, ile ja na 100 osób wyłapię z tej setki, jest miarą rozwoju cywilizacyjnego danego społeczeństwa.